Czasami ktoś mnie pyta: Karola, dlaczego ty nawet po domu jesteś taka ogarnięta? A ja na to: nigdzie nie wychodzę, ale do domu wraca mój mąż. Romantyzuję życie, bo ono ucieka i nie chcę czekać z ładną sukienką, nie wiem, na sobotę albo na wesele. I jeśli potrafię się wystroić na kawę z koleżanką, to tym bardziej potrafię się wystroić dla mojego męża. I to nie jest żadna presja, to jest po prostu szacunek, miłość i troska. Pewnie, że nie zawsze mi się chce. Są takie dni, które są dresowe, są dni, kiedy mam spięte włosy w kok, ale sama widzę po sobie, że kiedy się ogarnę, to automatycznie zmienia się wszystko, zmienia się mój nastrój i zmienia się cały klimat. Ubieram się ładnie, bo pamiętam te czasy, kiedy na randkę tuszowałam rzęsy i zakładałam ładną sukienkę i nie chciałabym, żeby to było tylko wspomnienie sprzed dziecka i sprzed codziennej rutyny. I wiesz co? Nie chodzi tylko o niego, bo jak ja sama się sobie podobam, to automatycznie chce mi się więcej, chce mi się po prostu żyć. A ty stroisz się czasami w domu? I nie dla gości, nie dla Instagrama, tylko dla niego, dla siebie i dla was. Pogadajmy w komentarzach.